My też będziemy starzy kiedyś bardzo, także może nam to się przyda.
Starsi mają to do siebie, że...
Też się nam przyda.
No i będziesz wtedy oglądał T V N?
Ringer, Axel, Axel Springer, Polska, nie wiem po co dodali.
No właśnie.
<laughs> Firma głównie z niemieckim kapitałem.
Kto ma media, ten ma władzę. Ja wiem, że telewizja już jest trochę faux pas. Tam się reklamuje tabletki na ból głowy, tabletki na ból nogi, na ból kolana, na ból stopy.
Albo... Słuchajcie, zróbmy walkę, co wy na to? Zrobimy walkę Szczypczyk-Ujejski. Okej, słuchajcie, najbogatszy Polak kupuje T V N. Pisze Echo Dnia. Kielczanin Michał Sołowow, najbogatszy Polak, faworytem do przejęcia T V N, złożył największą ofertę. Kielczanin Michał Sołowow, od lat najbogatszy Polak, złożył najwyższą ofertę kupna T V N, co z miejsca czyni go liderem wyścigu o przejęcie tej znanej stacji telewizyjnej. To byłoby powrót Michała Sołowowa do mediów. Przed laty był właścicielem między innymi właśnie gazety Echa Dnia. Jako pierwszy w Polsce wprowadził też spółkę medialną na giełdę. Sołowow jest liderem wyścigu um, o T V N, dlatego że poza nim jest jeszcze, aha, no właśnie, oprócz Kielczanina w wyścigu w telewizji T V N startuje konsorcjum około trzydziestu polskich inwestorów skupionych wokół Wirtualnej Polski oraz Ringer Axel, Axel Springer, Polska, nie wiem po co dodali. Firma głównie...
<laughs> Ja ci powiem po co.
No właśnie.
<laughs> Firma głównie z niemieckim kapitałem, no tutaj chociaż podkreślili, w Polsce znana również, znany między innymi jako właściciel Onetu, dziennika Fakt czy tygodnika Newsweek. Ringer Axel Springer Polska startuje z konsorcjum z funduszem C V C Capital Partners, który jest głównym akcjonariuszem Żabki. No i gdyby ktoś nie znał... Aha, eksperci szacują, że proces sprzedaży powinien zamknąć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, także mamy jeszcze trochę czasu. Michał Sołowow jest właścicielem między innymi Synthosu, Cersanitu, Opoczno, Barlinka, Komfortu, Homli, Komfort Łazienki, trzy D Gens, New Era Materials, Northfish, Onko R and D i kilku innych spółek, czyli dosyć dużej grupy podmiotów gospodarczych. No i jest teraz jedynką na liście najbogatszych Polaków, jak już mówiliśmy wcześniej. Jakie wasze zdanie? Czy to byłby dobry typ, gdyby Michał Sołowow przejął T V N?
Nie wiem.
To może teraz ktoś ze środka. Tomek.
Znaczy wiecie, kojarzy mi się trochę z serialem Sukcesja, nie? Kto ma media, ten ma władzę i wydaje mi się, że jego celem też jest trochę mm, większy wpływ na to, co, co ludzie odbierają. No bądźmy sobie szczerzy, T V N jest drugą, trzecią siłą, jeśli chodzi o media. Ja wiem, że on tam może wykupić chyba nie tylko sam T V N, ale też te kanały tematyczne wszystkie, które są w T V N, ale chyba nie chce Kanale Plus wykupić. To też jest, to pokazuje, że jemu zależy na tych kanałach informacyjnych.
Mhm.
Mam wrażenie, że to jest jakaś szersza, szersza e, polityka jego i, i patrzenie na to w trochę, w trochę szerszy sposób, a zresztą chyba teraz T V N jest na liście tych firm strategicznych, e, jeśli chodzi...
No miał być wprowadzony, czy został finalnie wprowadzony, to ja, to ja nie wiem, czy...
Tak. I czy, i czy
Jest, nie jest, ale może będzie.
Prince Polo.
dotyczy to niemieckiego kapitału na pewno?
Jest ryzyko, jest ryzyko, że będzie i chyba też jest mniej chętnych, żeby wykupić ten T V N, no bo jeżeli jest na tych strategicznych, to ty chyba masz mniejsze e, później możliwości, jeśli chodzi o, o robienie jakichś dziwnych rzeczy, więc mam wrażenie, najbardziej sprzedaż, ale też wiesz, na pewno, na pewno nie możesz robić wszystkiego, czego tylko sobie chcesz i życzysz.
A sprzedaż najbardziej.
E, więc ja mam wrażenie, że kto ma media, ten ma władzę. Ja wiem, że telewizja już jest trochę faux pas, już trochę mniej ludzi chce w nią, chce jej oglądać, natomiast dalej jest to
No.
Znaczy na pewno tak, Żak ma Polsat, Brzoska ostatnio kupił X Y Z jako inwestor, więc faktycznie Sołowow mógłby mieć T V N.
duże grono.
Pytanie, jakby się linia T V N-u zmieniła, no bo Sołowowa nie kojarzy z jakichś wyraźnych takich politycznych
No właśnie.
Poglądów, nie? No właśnie to samo miałem mówić, że to, tak naprawdę ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jakie poglądy polityczne ma Michał Sołowow, bo go mało jest w mediach, więc...
poglądów, nie?
Wiesz co, wypowiadał się dosyć kategorycznie w Forbesie, jak się zmieniła władza w dwudziestym trzecim roku, że teraz będzie super, bo będzie mógł sobie tą, te, te, te reaktory atomowe budować, a przez osiem lat nie mógł, bo mu rzucali kłody pod nogi, więc jakby jego ruszyło z kopyta tak, że teraz atom jest wszędzie.
To teraz już ruszyło z kopyta. Strasznie.
No słuchajcie, tak jak Tomek powiedział, tą swoją ostatnią część wypowiedzi, czyli kwestia tego, że to już jest takie passé. No ja nie wiem, ja nie znam ludzi, którzy oglądają telewizor, no.
Telewizję?
Są osoby, które mają telewizor, faktycznie, jeszcze.
No, ale...
Czy tam...
To przyznać się, kto tutaj łapka w górę, kto ogląda telewizję?
Dobra, to ja, to ja powiem. To ja, ja, ja powiem.
W sensie nie telewizor mają fizycznie, tylko kto ogląda telewizję.
Nie, ja powiem, czy jak, jak latam czasami po Polsce w różnych miejscach, to wracam czasami wieczorem do hotelu, to lubię sobie włączyć wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści na T V P jeden, ale w celach takich bardziej rekreacyjno-rozrywkowych, nie?
Łapa w górę. Okej.
Żeby zobaczyć jakby do dzisiaj, jak to, to wszystko pokazuje. A tak to co dzisiaj w telewizji można oglądać, powiedz mi? Oprócz, me, oprócz meczu czasami, jak nie wiem, ktoś lubi piłkę nożną, wczoraj Arsenal rozbił Real Madryt trzy zero, więc to, ta, takie rzeczy czasami sobie obejrzę generalnie, ale co, powiedzcie mi, co dzisiaj
Taniec z gwiazdami.
Hmm.
można jakby oglądać w telewizji? Co? No, co, co tam jest takiego, co można dzisiaj jakby gdzieś, czemu, w co można angażować czas, żeby to dzisiaj oglądać, nie?
No nie wiem, no ja... Dokładnie, ja mam takie wrażenie, jak, nie, jak ktoś dzisiaj kupuje telewizję, to to jakby kupił, nie wiem, Dziennik Polski czy jakąś inną gazetę, którą czyta parę osób, dlatego, żeby mieć w niej program telewizyjny w
Nie ma nic.
Nie, mi się wydaje jednak, że jakaś tam część ludzi ogląda telewizję i mówimy tu szczególnie o masach, nie?
piątek.
Przepraszam, że to tak nazwę, ale taka, wiecie, jakby ludzie tacy jak my, zapracowani, ludzie, którzy gdzieś tam pracują cały czas, są zabiegani, no nie mają za bardzo czasu oglądać telewizję, nie?
Mm.
Co najwyżej mają dla...
To no, to nawet nie jest kwestia czasu chyba, tylko to nie jest, to jest kwestia kontentu, wiesz, no to, bo nawet gdybyś miał, gdybyś miał czas jako przedsiębiorca zorganizowany, no to we, weź mi powiedz, co w tej telewizji można oglądać dzisiaj, jako przedsiębiorca, ty masz czas i chcesz coś pooglądać.
Co oglądasz?
No pewnie nic bym nie oglądał, bo nie wiedziałbym, co można obejrzeć nawet, tak?
No właśnie o to chodzi, rozumiesz? Bo tam nie ma co oglądać, nie? Tam nie ma jakby co...
No tak, ale jednak masz, powiedzmy, no Polska to nie są tylko miasta, tak? Polska to jest w pięćdziesięciu procentach to są też wsie i tam ludzie pewnie nie mają takiego dużego dostępu do internetu, nie oglądają tak dużo w internecie i...
Nie, no nie gadaj, dzisiaj wszyscy mają dostęp do internetu.
Ale wiecie, no włączcie sobie telewizję, jeżeli nie oglądacie, to polecam sobie włączyć jakiś kanał T V P, Polsat i poczekać do reklam. Zobaczyć, co tam się reklamuje. Tam się nie reklamuje nowoczesnych rzeczy, tam się reklamuje tabletki na ból głowy, tabletki na ból nogi, na ból kolana, na ból stopy, e, albo jakieś pampersy dla osób starszych i dorosłych.
Albo jakieś inne świństwa.
Tak, właśnie.
Więc to jest, tam jest grupa odbiorców,
No to czy to jest przyszłość?
No,
nie?
Bo generalnie ludzie starsi
a co to, słuchajcie,
My też będziemy starzy kiedyś bardzo, także może nam to się przyda.
mają to do siebie, że...
też się nam przyda.
No i będziesz wtedy oglądał T V N?
Kto wie, jak się zmieni moje, wiesz, podejście. Myślę, że oni mają jakiś, e, jak, jakiś pomysł na to.
Aha.
No to jest...
Nie no, jak mają tam siedemdziesiątą edycję Tańca z Gwiazdami, to to
Znaczy no...
I ktoś to ogląda, ktoś to, ktoś te es em
ktoś musi oglądać, nie?
Ci, co uczestniczą i ich rodziny.
esy wysyła, ktoś to ogląda i...
To już tam jakieś, wiesz, siódme wody po kisielu, popłuczyny po jakichś gwiazdach, szwagier kogoś znanego wystąpił.
A ja, słuchajcie,
Słuchajcie, jeszcze, jeszcze trochę i nas zaproszą do Tańca z Gwiazdami.
Tancerz jest bardziej znany niż ta gwiazda, także...
<laughs> Ale słuchajcie, a ostatnio dostałem takie pytanie, czy jakbym mógł, to bym zawalczył. Gadaliśmy o tym, nie?
W frikach? We frikach?
No w frikach to nie wiem, no może friki, <laughs> może fejmy, może coś innego, tak? Ale powalczylibyście jakiś tam M M A, czy te, te, te takie walki w klatkach, oktagonach, czy jakieś to...
Kwestia kasy.
Za ile? Kwestia za ile?
Poszedłbyś? Ej, to słuchajcie, bo w Stanach były takie rozważania, czy na przykład Elon Musk z Warrenem Buffettem, taki wiecie, przy, sprzeci...
No pewnie. Ja mógłbym z Warrenem Buffettem. No co?
<laughs> Zrobiliby taką federację, wiecie, przedsiębiorców i by się tam przedsiębiorcy naparzali, nie?
No. Tylko żeby była zakontraktowana bez względu na wynik.
Więc, ale, ale ty też mówiłeś, żebyś chciał. Słuchajcie, zróbmy walkę. Co wy na to? Zrobimy walkę Szczypczyk-Ujejski. Brzmi dumnie.
Pay per view.
Ale jest spłacone za walkę bez względu na wynik.
Pay per view. No, zawsze tak chyba jest płacone.
Nie no, premia, pre, ale jest premia za wynik, ale jest
No, no to nie ma problemu.
Ale jest
premia
Pod warunkiem,
premia za
za wynik.
pod warunkiem, że bukmacherzy to wezmą na stół, to te, to, to, to gramy.
wynik, nie? No ja nie wiem, on, on tam ostatnio, wiesz, masy zyskał, ty też, więc
No to zrób ankietę pod odcinkiem.
Lecimy.
Ja
będzie, będzie
Waga ciężka.
odkąd się odchudzam, to już plus siedem kilo, także <laughs> strach się bać.
ciekawe. <laughs> No dobra, dobra, słuchajcie,
Przejdźmy dalej.
Tak.
popłynęliśmy tutaj. No dobra, ale w każdym razie zgadzamy się, że telewizji już mało kto ogląda, tak? I czy jest sens? No ale z jakiegoś powodu kupuje tą telewizję, no bo raczej chyba, no żeby dotrzeć do mas, z jakiegoś powodu musi kupić tą telewizję, no chce, z
No ja nie oglądam.
na pewno ma to, na pewno, na pewno ma to wszystko przeliczone.
jakiegoś, po coś chce.
Ja bym tylko jeszcze powiedział, że w, ze wzg- premier Donald Tusk ewidentnie poprzez to, że jakby chroni, chroni T V N, jest jakby firmą strategiczną, pokazał, że mu na tej telewizji zależy, czyli ten przekaz też na przykład jest, musi mieć jakieś znaczenie, skoro posunął się do takiego ruchu i też wydaje mi się, że skoro Sołowow ma taką możliwość i jest już jakby rozważany oficjalnie jako taki główny, główny kandydat tego, żeby ten T V N kupić, to też po pierwsze uważam, że T V N raczej zostanie T V N-em. No i i będzie dalej dla nas bez znaczenia, a dla tych ludzi, którzy go oglądają, będzie miał duże znaczenie.
No bo tak Sołowow tam próbuje te reaktory robić jakimiś spółkami państwowymi, nie?
Nie? No to musi to wszystko być
To S M E.
P- tak, to więc podejrzewam, że, że właśnie po to, żeby się być może przypodobać i utrzymać pewną
te małe. No.
O.
linię i tak dalej, i
I to by
Tak, żeby
tak dalej.
miało biznesowy sens.
Węgrzy, że, żeby przypadkiem Węgrzy jacyś tam nie kupili, czy...
No, no. Tak, bo to wiecie, w biznesie to nie wszystko, co jest jakby na pierwszy rzut oka się monetyzuje, się tak monetyzuje, tylko
No. Tak.
Dokładnie.
czasami to jest, wiecie, drugi, trzeci powód, nie? Dlaczego coś robimy.